Witam, tutaj Drops. W kolejnym zagrajmy w Need for Speed World. Dobrze, jak widzicie, mamy już nowe auto, 27 poziom, więc jest i Audi TT. Ja teraz wam nie pokażę, jak on jest tam oklejony i fajnie go pretuningowałem. Ale to zobaczycie może później. A póki co zajmijmy się wyścigami klasy drugiej. Dobra, zaczniemy od tego, o ucieczki drużynowej. Dołącz. No, bo są to dość długie ucieczki drużynowe, więc trochę mi to może zejść. No jak widzimy, limit czasu jest 8:30, więc gdzieś tak z 7:30 będzie trwał na pewno. Jeszcze przy nagrywaniu to będzie jeszcze pewnie więcej. Się zawsze jakoś tak, nie wiem, spowalnia, przedłuża, nie wiem. Dobra, ci tu widzę obcykani, neony. No nic, ale byłoby mi jakby dali gotowość. I skoro mam już 27, to w najbliższym czasie będzie też odcinek z wyścigami z 26 i 27 levelu. Oraz wyścigi klasy trzeciej. Ponieważ święta świętami i po prostu na Facebooku EA Polska dała dwa kody, jeden na 750 Speed Boostów, a jeden na 7-dniowe wypożyczenie Porsche, bodajże 959. Tak więc jest auto klasy trzeciej, więc będę mógł wykonać te wyścigi. Kody te dam albo w następnym odcinku, albo już w tym, jeśli sobie nie zapomnę. Wybaczcie, jak będę coś lamił, ponieważ nie mogę się jeszcze przyzwyczaić do tego auta. Jest o wiele trudniej trafić sobie w ten właśnie fragment, gdzie włącza się nitro, ponieważ auto ma trochę tej swojej mocy, no i ciśnie obrotami od razu na full. No super, wepchnął mnie i co? No i zostanę aresztowany, no. No widać, że na tablicy rejestracyjnej ma, nie wiem, swój nick, czy tam jeszcze jakieś inne coś. Dobra, niestety zmarnowałem jeden nakaz, który ma moja drużyna. Ale trudno. No, jeszcze 17 km do końca, no to trasa strasznie długa. Dobra, może im już ustąpię, nie będę jechał tym skrótem. Tak więc poziom dość wysoki, a wynagrodzenie dość marne prawdopodobnie będzie. A, od razu mogliście dostrzec bok mojego samochodu, ale tak nie do końca. To może gdzieś tam na końcu tego materiału właśnie Wejdę do kryjówki albo na miejsce spotkań. No, lepiej do kryjówki. Jest lepsza praca kamery. I wtedy wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Miało to być coś, ale takie stackę deck. Wiecie, Audi, Dariusa, te rzeczy. Nie wyszło to do końca tak, jak miało być, ale i tak jestem zadowolony z tego, co stworzyłem. No to jeszcze dałem sobie tą rejestrację Kanada, którą wygrałem w jednym z wyścigów z wami. O rany. Ale rzeźnia. Jestem gdzieś z kilometr do tyłu albo i więcej. No nie, z kilometr. Katapulta drużynowa, miło. Aha, katapulta, czyli że nie ten, tylko że szybciej jadę po prostu. Auto ma trochę słabą sterowność jak na swoje osiągi i po prostu opanowanie go, no muszę się po prostu w niego wczuć. Za dużo nim nie jeździłem też. Dlatego, jak już mówiłem, może mi iść trochę gorzej. No ale trochę nim pojeżdżę i powinno być już dobrze. Mniej więcej powinienem już zacząć wtedy ogarniać, w którym momencie hamować, żeby skręcić takie, wiecie, podstawowe rzeczy. Ja nie mogę, który to, no to jest trzeci poziom już poszukiwań, więc zupełnie nowy poziom, na którym wcześniej nie jeździłem. Więc... O, bardzo lubię tę wyskocznię. Hop. O, tam już jednego dostrzegam, że jest już niedaleko. Hop. Szkoda, że tam nie można jakoś zeskoczyć z tej autostrady. Kurde, mogłem tam skręcić. O, rany. Przegapiłem sobie. Bo te tutaj trasy są już bardziej rozbudowane i dają nam większą swobodę jazdy. No ale tego nie zauważyłem i... Przeskocz! Jest! Właśnie już się bałem, że wjadę prosto w te suwy, ale fajnie przeskoczyłem nad nimi.
Nie no, muszę bardziej patrzeć na drogę, gdzie to trzeba skręcać, bo cały czas omijam te takie właśnie jakby skróty. A już sobie myślałem, że coś tak dawno kolczatki nie było. Dobra. Te trasy też jadę pierwszy raz, więc też nie mogę sobie jakoś, wiecie, no, ustalić jakiejś dobrej trasy, gdzie lepiej skręcić, takie rzeczy. Więc jadę to tak jakby na ślepo, nie? No bo te pojazdy ich też mają swoje skrypty, kiedy jadą, to zawsze jadą w tym samym momencie, blokady są w tych samych miejscach. Ja też tego nie wiem. Tak jak przykładowo trasę All-In już mam dość taką opanowaną. Wiem, gdzie skręcić, jak skręcić, gdzie są blokady i to wszystko, gdzie są suwy, kolczatki i te rzeczy, no to wiecie. No do tego muszę się po prostu jeszcze przeszkolić. Dobra, jeszcze 2 kilometry. No jak widzimy, strasznie musiałem przehamować, żeby tu wykręcić, ponieważ już też nie chciałem jakoś ryzykować. Ale na pewno da się to lepiej wykonać. No już powoli chyba dojeżdżamy. No zostałem tylko ja. No nie fajnie, jeszcze zmarnowały się nakazy. Ale zobaczymy, jaka będzie nagroda. No i już jesteśmy. No. No jest to taka typowa nagroda reputacji gotówki, jak przy zwykłym Alina. Trwa o wiele dłużej. Ale może nagrody są lepsze. No, teraz gotówka mi się przyda, bo zmarnowałem prawie całą, więc... No, pasek za dużo nie urósł. Dobra, tak więc teraz o, będziemy mieli tak, tutaj sprint 1, tutaj drugi sprint i tutaj ucieczkę drużynową. Tutaj już nic więcej nie ma. Dobrze. Dobra, to idziemy do tego sprintu. Dołącz. No fajnie, tylko 4 km, więc szybko powinienem to zaliczyć. O ile jeszcze szybko znajdę jakąś grupę do ścigania. Super. O, dawaj ready, 1 na 1. Śmigamy. No fajnie, <laughs> walcz albo zgiń. Gotowość.
O, no to dość duża grupa będzie. No to jest fajne Porsche, co to ma takie zęby. No. No, dawaj tą gotowość. O, tego nie wiedziałem. Że jak jest więcej osób, to jest więcej kasy. No, nie wiedziałem, ciekawa sprawa. Ale zapylają te światełka. No, zobaczymy, w sumie nigdy nie sprawdzałem, jak to jest. Czy właśnie ilość graczy, ilość zawodników wpływa na reputację, kasę i takie różne. No. No dobra. Ja i tak wolę ten... O, pięknie. Ja i tak wolę, jak jest mniej osób. Nie ma takiej rzeźni. No właśnie, od razu ktoś już musiał włączyć magnes. Bo by nie było. Ho, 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 ho. Piękny slalom, zaraz im tu walnę kubełek. No i znowu ja dostałem, a ten mnie tu wyprzedził. Normalnie, chyba to on zrobił. Tak wiecie, żeby tył zablokować. Kurde, wyprzedzają mnie wszyscy, no. Dobra, jeden tam już odpadł. Dobra, zaraz się wyścig kończy, więc muszę utrzymywać pozycję. O, już chciałem nitro włączać, to proszę, jaki wredny zakręt. No, nawet nie będzie potrzeby. No super, zobaczymy. Przeważnie, no nie wiem ile przeważnie się tu dostaje kasy. Ale zobaczymy, zobaczymy. To poczekam, aż wszyscy dojadą, bo i tak już dojeżdżają.
Który był mój polski rodak. Aha, przedostatni. Dobra, no i zobaczymy, ile tu będzie. Znaczy ja wiem, czy więcej? No dobra, niech będzie. O, ale za to zobaczymy, może będzie pasować. O, nie, słabe, <laughs> słabe to nie będzie. To mam o wiele lepsze. Dobra, i kolejny sprint. Dobrze, tryb wieloosobowy. Trasa dość fajna, 8 km, no nie za długa, nie za krótka. Więc powinno być dobrze. Okej, gotowość. Z kim my się tu ścigamy? Ford. Alleluja i do przodu. No fajnie. Fajnie, fajnie. Trochę lepszą ma prędkość maksymalną. Ej, bo ten Ford jest no trochę tańszy od mojego Audi, a w statystykach jest dokładnie identyczny. Ale ja tam też postawiłem trochę na wygląd, żeby... No nie podoba mi się ten Ford. A reszta to już jest tuning. Ta różnica między mną a nim. Trochę dorąbałem, bo nie trafiłem sobie w nitro. No ale zobaczymy. Kurde, niedobrze, bo ma lepszą prędkość maksymalną. Przez co tutaj, póki jest prosta droga, będzie, wiecie, wygrywał, ale zobaczymy, jak będzie potem. No, marnie, bo ja już rąbłem. Tam jest lepiej, bo nie ma tak dużego tego łuku. Dobra. O kurde. No po prostu nie wiem, jak ich wszystkich ominąć, już ich było za dużo. O rany. Nie no, 3 WPS. O, dobra. Hop, hop, hop. No niestety przez te lagi, no cóż, prawdopodobnie to przegram. Ale i tak już byłem na straconej pozycji, no. Ale zobaczymy. Oj, zobaczymy, ile kasy dostanę. Zapomniałem już, ile dostałem poprzednio, jak było dużo osób. Ale zobaczymy. O, może nawet nie przegram. Aj. Też musiał gdzieś się rąbnąć albo coś. Ale teraz go dogonić będzie ciężko. Nie no, dużo dorąbałem przez to, że no nie włączyło mi się to nitro.
Dobra, meta już będzie pewnie tutaj. Na skrzyżowaniu. O, nawet nie, trochę dalej. No. No, trudno. No i zobaczmy, jakie tu mamy nagrody. No, czy ja wiem, czy było więcej? No dobra, dalej. O, 700 gotówki. Super. No to ostatnie, czyli ucieczka drużynowa. O, 7 minut, dobra, czyli będzie krótsze od tamtego. Ale równie długie. Jest. O, tutaj możemy dostrzec właśnie tą kartę i tego węża, ale to ciągle nie jest jednak to, co wam... No jest to słabej jakości też, nawet ja jak to widzę w realu, to tego tak nie widzę dokładnie. Co dopiero jak to się przekonwertuje wszystko i to widać chyba jeszcze gorzej. No. Dobra. No dość mocna grupa, nie powiem. No tutaj trochę to Subaru tak odstaje, no ale poziomem będzie nam dawał do góry. Więc się wyrówna. O, tutaj teraz piszę 15 km. Czyli dobre dwa razy więcej niż tamten sprint. A jeszcze to, że policja będzie przeszkadzać, to wyjdzie spokojnie. Dość długa trasa. No, szybko. No, super, jak na życzenie. Jest, udało się, tym razem włączyło się nitro. Zrobię większy łuk, żeby w niego nie uderzyć, ponieważ teraz to, wiecie, jest drużyna. Dobra. O. Jedziemy tędy. Ach, jest, udało się.
Ups, ups, trochę drzewka tu się poniszczą. No mogłem też jechać tak przez środek jak oni, ale ja tej trasy nie znam tak dobrze. Znaczy, no w ogóle jej nie znam, no pierwszy raz ją jadę. Ale dzięki temu tak jakby będziemy jechać w grupie. No ale w sumie to nie za dobrze, bo wszyscy będą się przepychać. Więc ja już to sobie lepiej pojadę, tak pojedynczo. To im zostawię, żeby mogli jakoś przejechać po ludzku. Bo jakbym to zwalił, to niby policję bym zatrzymał, ale przy okazji też ich. Ja nie mogę, ile tu blokad jest. Musiałbym już niezły slalom tam robić, więc już wolałem się przebić. I zrobić miejsce, no, moim tu kolegom. No, jedziecie tym Skyline'em, teraz ty się przebijaj. Dobra. I dlatego właśnie lubię ucieczki drużynowe. Bardzo mi się podoba ta współpraca i w ogóle nie ma takiego chamstwa, jak czasem to potrafi być. Ja nie mówię, że ja nie jestem tam czasem chamski, nie? Na wyścigach czasem też przyblokuję, no każdy chce wygrać. No ale wiecie, jak to w tej grze wygląda. Każdy wykorzystuje to, że w grze są lagi i no i przez to jest takie chamstwo, że masakra. No a tutaj czegoś takiego nie ma, no ustępuję, znaczy przynajmniej ja ustępuję im, no nie. Czasem się zdarzy ktoś taki, że myśli, że to jest wyścig, no i wiecie, i będzie się przepychał na całego. Bo czasem się też tak zdarza. Czasem się zrobi też tak przez przypadek, ale to też nie jest ten, wiecie. Aj, aj, aj. Nie przecisnąłem się. No tam widzę, że on znalazł jakiś, nie wiem. Aj, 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 aj. O, dobra, udało się, udało się. Kurde, został aresztowany. Oj, nie, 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 tylko nie ja, ja nie mogę zostać aresztowany. O, gdzie się pchasz? Blokada jest. O, dobra. No, ten został aresztowany, już go tu przeniosło. Nie zdziwiłbym się, jakby ten, co tam był, to on specjalnie, wiecie, się dał aresztować, żeby go przenieść bliżej. No, swego razu też byłem takim debilem i tak robiłem, ale przez to są mniejsze nagrody. I to się nie opłaca. Już lepiej sobie dojechać w tym swoim tempie i bez żadnych marnowania nakazów i czegoś tam. I wiecie, i mieć sobie tą nagrodę.
No to widzę, że jak dwóch przejechało, to już po blokadach nic nie zostało. Skaczemy. No, już żem wyskoczył. O, no, tu w miarę wyskoczyłem. Pięknie po suwie. Dobra, jeszcze trochę tej trasy zostało. Nie, normalnie po co... Ups. No, popychajcie, popychajcie. Ja wam jeszcze mówię, ja dojadę na przebitych oponach. Oni mnie będą tak popychać, że bezproblemowo dojadę. No tu może być gorzej bez zakręt. Więc stracę prędkość, ale tak, to zobaczymy, zobaczymy. Ja jeszcze tak dojadę. Hop, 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 hop. No, zostały 2 km, to spokojnie. No wiem, że jadę 130, ale... Hop, i po kolczatce. Teraz to już mi to zwisą, i tak mam przebite, to bardziej przebite nie będą. Tylko teraz muszę uważać, bo się na kasy kończą, jak ktoś dojedzie. A przynajmniej mogę sobie przejeżdżać, o hop. Dobra, dużo tam jeszcze zostało. Muszę ich blokować, bo tak to może mnie popchną. I wiecie, będę miał lepszą prędkość. O, ładnie, ładnie, popychaj, popychaj. Wiem, że mamy power-upa, co napełnia opony, ale szkoda mi. A i tak dojadę sobie, o. Elegancko. Okej. No, super. No, napełnianie opon, no proszę bardzo, pewnie za tą oszczędność mi dali. No dobra, no to przejście do kryjówki i... Dobra. O kurde, 1000 nie wynosi naprawa. Tyryryrym. No właśnie. I to jest właśnie moje Audi, proszę bardzo. Sklep z naklejkami. No, super karta. As, wężyk. Tu są jeszcze dwa znaczki Need for Speed World. Tutaj smok, ale jego już tak bardzo nie widać. I oczywiście mój superowy wzorek, zaraz wam pokażę. O, on właśnie powstał z takiego kolesia. No, momencik, tylko będzie może lepiej widać.
O, taki. No, tylko że ja go przebarwiłem na ciemnoczerwony i czarny. Przez co to wszystko to tu jest naklejka. To czerwone, dlatego o, tu możemy to na spoilerze widzimy, że tu jest inny czerwony. Właśnie muszę to chyba naprawić. No i dobra, no i na tym kończymy. W najbliższym czasie zrobimy odcinek wyścigów klasy trzeciej. Klasy trzeciej i wykorzystamy o, Porsche. Właśnie. Ile mi to zostało w ogóle? Zaakceptuj zmianę już. 4 dni i 15 godzin. No spoko. Czyli spokojnie zdążę. I może jeszcze wyścig, znaczy odcinek z 26 i 27 levela też zrobię tym Porsche. No, to do usłyszenia.